No, co tutaj dużo mówić, król polskich dróg powrócił. I dzisiaj nawet wybiorę się nim na szybką wycieczkę za granicę, bo akurat działa.
I love Poland. I love Poland.
Mój Volkswagen Passat B5 rocznik 2005. Jest to oczywiście już polift, ostatni wypust, a pod maską 1.9 TDI. Naprawdę nie mogę się nadziwić, że ten samochód w końcu jeździ. Można się złapać za głowę, ile i przede wszystkim jakie rzeczy tutaj zostały porobione. Od detali typu manetka tempomatu, zamek drzwi, antena, aż po takie, no grubsze modyfikacje i naprawy. No chłopaki z Auto Gamma też tutaj się przyczynili do renowacji Passata. Ogarnęli tutaj reflektory. I to na syto, aktualnie Passat nie ma H7, a biledy. Było tak, raczej fatalnie, a jest tak, aż tak. Śmiesznie, gdy teraz obok Passata staje jakieś nowe auto na LEDowych reflektorach, a w obu samochodach strumień i jasność światła są właściwie zbliżone. Poziom prestiżu Passata B5 1.9 TDI w Polsce jest bardzo wysoki. Ale teraz, jaki to jest dogniot cyca! Podgrzewanie, rozklejanie, rozmontowanie na czynniki pierwsze, oczyszczanie z polerowaniem i ogólnie pełna renowacja z wymianą soczewek. Jeśli chodzi o jazdę w nocy, to jest zupełnie inny level, no ale nawet jeśli jest dzień, to jak bardzo takie reflektory odświeżają samochód. Link do Auto Gamma daję wam w opisie filmu. No co tutaj jeszcze? No słupek silnika też był bardzo poszukiwany przeze mnie i przez mechanika. No auto mnie strasznie zmęczyło, ale finalnie można pocisnąć. Pod maską 1.9 TDI 130 czy nawet 131 koni mechanicznych i 310 Nm. Mamy tu napęd na przód, skrzynia biegów manualna, 6-stopniowa. Auto wcale takie lekkie nie jest. W takiej konfiguracji waży 1537 kg i według deklaracji producenta pierwszą setkę powinno osiągnąć w 10,2 sekundy. No jak robiłem pomiar, akurat było troszeczkę wilgotno, także tutaj problem z trakcją na jedynce i na dwójce. No zobaczcie. Oj, sam nie wiem, czy tutaj bym zszedł do 11 sekund. Te 0,4 sekundy, 0,6 może jest do urwania, ale ogólnie deklaracja producenta jest dla samochodu z takim bazowym wyposażeniem, dla najlżejszej wersji. No, tak tutaj wyszło, no po latach. A prędkość maksymalna to podobno 201 km na godzinę. Boże święty, cóż to za prędkość. W sumie to nie wiem, czy się cieszyć, że Passat akurat jest na chodzie. Z Passatem jak to z Passatem. Niby się cieszymy, a za chwilkę możemy płakać, bo na przykład silnik odmówi posłuszeństwa. To Passat B5. Ale okej, to będziemy palić bestię i przy tym oczywiście soundcheck.
1.9 TDI, jak to 1.9 TDI, jest takie charakterystyczne klekotanko. Troszeczkę tutaj na kabinę niosą się wibracje. No co tutaj dużo rzec, no. Możemy startować. Klimatyzacja wyłączona. Trzeba to już tutaj sprawdzić, ponieważ działa, została naprawiona. Elegancko. O proszę, Dodge Ram. Ostatnio był na kanale Dodge Ram, możecie sobie zobaczyć. O, muszę przyznać szczerze, że jest tutaj stres przed próbą autostradową. Ciekawe, czy Passat ją wytrzyma. Dzisiaj na przejściu granicznym w Kołbaskowie sporo się dzieje. Proszę bardzo, Cadillac BLS. To jest dopiero rzadki samochód. Reprezentacja busów głównie, ale tam była CHR-ka, Skoda, BMA, piątka GT. No i okej. Odpalimy światła, niech nas widzą. Teraz na biletach lansik jest. Jeszcze tu niech się Racebox odpali. Nie wiem, po co nam jest, bo 200 nie przekroczymy tym samochodem. Ole, tutaj straszny zryw na dwójce. Dobra. I tutaj odpuszczamy, bo za chwilę ograniczenie. Powiem wam, wczoraj wieczorem już tak coś czułem, że będzie dzisiaj próba autostradowa Passata. Normalnie aż ciężko mi się spało. Dzisiaj wiatr mamy boczny i to taki całkiem znaczny. Oj, dzisiaj nam on z pewnością nie pomoże. Zobaczymy, czy Passerati tutaj reaguje na boczne podmuchy wiatru. Jak wam się kokpit Passata B5 podoba? Kierowniczka jak zrobiona, elegancko. Dobra, minęliśmy przejście graniczne w Kołbaskowie. Niemiecka strona. Odcinek bez ograniczeń, to ciśniemy. Ja pierniczę. To są dopiero emocje. Jak dla mnie, właściciela tego bolidu.
No i do drugiego mostu tak 166 km na godzinę. Licznikowe już prawie 180. Ale tutaj strasznie wieje wiatr. Aż tutaj nosi ciężarówkami. No zobaczymy, jak to będzie. No widzicie, narzekacie na 1.0 TSI, a taki Passat jest wolniejszy od 1.0 TSI. Coś czuję nawet, że 1.0 TSI by więcej przejechało niż ta padaczka, która tutaj jest pod maską. No dobra, tutaj sobie chwilę odpuścimy. Tak, ktoś może chcieć wyprzedzać. Tak co, Passat prowadzi się w miarę pewnie przy takich prędkościach już. Wygłuszenie. W sumie jakbym tutaj zamknął szyberdach, o zasłonił, pewnie byłoby troszeczkę ciszej. No, nawet zużycia paliwa nie wykasowałem, już to robię. Ale nie będę tego robił tutaj z szyberdachem, żeby tutaj perspektywa lepiej była widoczna. Teraz nie cisnę sobie wcale tutaj tak do dechy. To jest pod górkę. No ale boczny wiatr do dupy. Do dupy. Nie wiem, czy osiągniemy prędkość deklarowaną przez producenta w ogóle. To jest miotanko. Lekkie miotanko jest. Ale nawet nieźle Passat sobie pod tym względem radzi. Dobra, zwolniłem trochę. Niech maszyna odpocznie. Tutaj i tak jest pagórkowato, także na luzaczku. Możemy sobie sprawdzić prędkości obrotowe. Skrzynia sześciobiegowa, ale nie jest ona zbyt długa. To 140 km na godzinę. Przekłamanie licznika 6 km na godzinę przy tej prędkości. Przy 140 2672 obroty. 120. Mamy 2330, 306 obrotów. I przy stówce to są takie prędkości najlepiej podróżne dla Passata, najlepsze. Żeby nic nie padło po prostu. 100 km na godzinę. Niecałe 2000, 1940. Diesel ciągnie od dołu. Auto jest dość elastyczne. To trzeba przyznać. Ale kurczę, jeszcze jego fenomenu nie odkryłem. Jestem daleko do odkrycia fenomenu Passata B5.
No i tutaj pod górę. Straszne, brutalne wiatrzysko. O, tutaj powinniśmy się chyba bujnąć na piątym biegu raczej. Jak na razie średnie zużycie paliwa 10,7 litra. No, trzeba tutaj męczyć Passata, żeby tak te 12 palił. O, ale brzydko tutaj bak wyjechał troszeczkę. No, ale trudno. O, i tu pod górę Passat zwolni. Albo i nie zwolni. Nie, tak podtrzymał prędkość, ale tutaj troszeczkę drzewa tak osłaniają. Także bez bocznego wiatru jest trochę lepiej. Od razu to czuć. No w sumie, kurczę, tutaj mogłem na piątce się napędzać. Ale tutaj wieje, no ja pierniczę. Że akurat jak mojego Passata tutaj testuję, no. Dobra. I musimy niestety zwolnić, bo jakieś prace konserwacyjne na drodze. Oj, Passat B6. Mistrz lewego pasa. A jako że jadę swoim samochodem, to możemy tutaj nawet skoczyć na odcinek awaryjny, ale nie wiem, czy coś to da. No to wiatrzysko mi tutaj trochę przeszkadza. Damy sobie piąty bieg. Ole, tutaj łapanka jest. Passat B5, 1.8 benzynka, sobie spokojnie jedzie. Ciekawe, czy ten silnik to przetrwa wszystko. Wybaczcie, ja już mam zryty beret do tego samochodu. Zaufania już raczej B5 nie odzyska. Oj, tutaj nawet pod wiatr ostry jedziemy.
No 185 według GPS-u. Dobra, tu nie ma sensu. Zawrócimy sobie i spróbujemy w drugą stronę jeszcze. Zjeżdżamy na trzecim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie. Soundcheck. Zrobimy soundcheck. Dwójeczkę. Boże, to będzie dźwięk. Matko święta. Normalnie rozpłynąłem się, gdy usłyszałem, jak ten silnik tutaj ryczy. Jeśli chodzi o prowadzenie Passata, no to czujemy, że on nie jest najlżejszy na świecie, ale ogólnie układ kierowniczy jest całkiem precyzyjny. No mamy tutaj też bąblowate opony. W Passacie wszystko takie do końca najgorsze nie jest, jak się okazuje. Ale jest to raczej auto rodzinne. Tutaj optymistyczne ograniczenie do 100 km na godzinę. No tu do 80 dopiero. No teraz było 185 km na godzinę, ale niestety tutaj walczyliśmy z naturą. Jest trochę lżej? Jest trochę lżej. No ale nie jest to dynamit. I szósteczka. Lekko cień aerodynamiczny. I się bujamy. O, dajesz bombowiec, dajesz bombowiec. Cienie aerodynamiczne wykorzystujemy co możemy. No, <laughs> dwie stóweczki są. Jeszcze przytrzymamy. Auto nie ma chip tuningu, także tutaj się nam nie powinno pocić. Ale boczny wiatr, kurczę, ja pierniczę. Nie pomaga nam on w ogóle.
O kurczę. Dobra. 202 km na godzinę według GPS-u było. No i dobra, mam nadzieję, że ten film, jak i próba autostradowa wam się niesamowicie podobały. Było to coś niesamowitego. Bardzo dobrze, że osiągnęliśmy tutaj taką prędkość. Normalnie bym powiedział jeszcze, że mam nadzieję, że wam się auto też mega podobało, ale tutaj mam nadzieję, że trochę mniej. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.